No to co? Party bomb win?
A to są nowki.
Chodź, crack.
Da, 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 da.
Dead.
Leć do niego, leć do niego, leć do niego.
To. Ja jestem w jednym ziomkiem, dead. Gdzie ostatni? On tam dalej siedzi, chyba na górce.
Na budkę, na budkę, na budkę.
Na budkę, no.
Tak jest. Chodzę.
Dead?
dwieście.
Za, za tym.
dwieście.
Nice. Kolejni mogą iść od razu. Wcelujcie się w N E. Nie, biją się, biją się!
Go tam. Trzy, cztery.
Krak.
Ja już napierdalam, bo się nie ruszał. Dead, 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 dead.
White.
Tego co ucieka, tego co ucieka, tego co ucieka.
Dobi, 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 dobi.
trzydzieści.
Biało, biało, biało.
Dawaj, chodź, chodź w duel.
Na pika, na pika, na pika.
dwieście?
Honey. sto dziewięćdziesiąt jeden.
Dead. Ostatni.
So, suwa. Przez okno go jebnę.
<laughs> Ej,
Inny team na mnie.
Kolejny.
lecą, lecą!
Followuję.
Tam jest na górze.
Lecę dwoma. Ja pierdolę drony jakieś.
sto dwadzieścia, sto pięćdziesiąt.
Dead jeden. Crack.
Honey.
Dead.
Ruszamy się, kurwa. Panowie. Prawego. Trzy, cztery.
sto, sto trzydzieści.
Krak.
Go w nich.
Plejta.
Go. Macie dwie katany?
Ta. Go.
Go.
Jestem na plecach full. dwieście?
Dead.
Kurwa, gdzie on jest?
sto sześćdziesiąt. Last. Nad nami. Ole pompy wypierdoliłem.
Po, kolejni, kolejni.
Pod nami są.
Ej, play team, play team! Chodź ich. sto trzydzieści.
Czekaj, piesok.
Dead! O kurwa!
Dobijam, dobijam. Pa patrzę, czy ci uciekają.
Na mnie.
Idziemy.
sto, sto czterdzieści? jeden H P. jeden H P, jeden, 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 jeden.
Ta, ta, ta.
sześćdziesiąt, dziewięćdziesiąt, sto pięćdziesiąt.
Ten środkowy, środkowy biały, dziewięćdziesiąt. Teraz tego z prawej.
Ktoś go zajebał chyba.
Co?
Ten z lewej crack, dead.
sto dwadzieścia pod drzewem.
Dead jeden.
Ja wchodzę w drzewo, wchodzę w drzewo.
Dwa.
Crack,
White.
Dead.
dead.
Ostatni jest pod tobą.
Dead, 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 dead.
Tu power czterdzieści mniej ma.
Ale mi jebnął.
Uciekaj, Niivzy.
Luzik.
Gdzieś trójka kampi cała, gdzieś, żeby się nie wjebać głupio.
Dobra.
<laughs> Dwóch ze strefy wylatuje tutaj, kurwa! Co jest? Jakie koksy?
Jest, całe trio! Zajebiście. Panowie, tutaj jeden pyk. czterdzieści.
Teraz nigdy nie mówię, że kogoś straciliśmy.
Wchodzę jak do ciebie.
Ta na dachu. Ta wchodź jak do siebie.
To ja wchodzę jak do siebie.
Ta na full dachu, na full dachu.
czterdzieści. Dead.
sto sześćdziesiąt siedem.
Crack.
osiemdziesiąt dwa.
jeden H P.
Spokojnie, spokojnie! Nie stresuj się!
dwieście.
No wchodzę, wchodzę, wchodzi jeden, patrz. Jest przy nas.
Je- Jest za skałą, za skałą, za skałą. Pa, podchodzi, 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 osiemdziesiąt. Dead.
Dead, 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 dead.
Nice. Go w nich trzy.
Plecy dostajemy? Go, go po
Go w nich.
No dobra, jesteś solo, jesteś solo.
prostu w nich. Chodź, chodź.
Idę, idę.
Dead jeden. sto trzydzieści, sto trzydzieści, sto trzydzieści.
Kurwa, nie strzela pompa.
Relvis! Go w nich, oni nie ma ich w zonie! Go w nich duel. trzy, cztery.
Plecy, dobra, lecę.
Go duel, go duel.
Ta.
Od dołu jestem.
sto dziewięćdziesiąt, dead.
Dead jeden.
sto dziewięćdziesiąt, dead. No i słuchamy się kurwa Tuny, bo Tuna jest mądry człowiek.
Dead wszyscy.
Polecimy się za ten kamień, nie? Najpierw i bańka.
Ta, napierdalajcie, dead! O kurwa!
Nice.
Kolejny, kolejny, kolejny! dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt za drzewem! Biało, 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 biało.
Dead. Nie nasz.
Top trzy, top trzy.
Chodźcie front jeszcze jeden, co? Front i bańka.
Go tam. Jedna front i bańka. Ja rzucam pierwszy, ja rzucam.
Dobra, jeden.
Chodźcie na, na górę chyba musimy. Tam na górę chodźcie. Ej, chodźcie.
Ta, jestem.
Trzy, trzy, trzy trójki full. Nie możemy, musimy na trzeciego wejść.
We, weź bańkę, weź dofiluj, dofiluj, dofiluj.
Tu, tu patrz, wyjdę, wyjdzie, wyjdzie.
Nie, nie możemy. Elvis, my na third party wchodzimy.
Masz bańkę.
Chodźcie do prawej.
On już ma dwie.
Chodźcie, chodźcie. I stajmy tu, stajmy tu na piku, stańcie tu na piku, stańcie tu na piku.
Lecą.
Rzucam bańkę, rzucam. Razem, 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 oni spadną nam zaraz na głowę.
Ta.
Grajcie pik, grajcie pik, grajcie pik na górce.
Są noki, chodźcie, chodźcie teraz, chodźcie teraz. Są noki.
Okej, go, no, tak, go, go, go.
sto pięćdziesiąt.
Krak.
Dead.
Dead.
Nice.
Nice.
trzy, dwa, jeden.
Go, wal go, wal go.
Kumpel jest z tyłu, jestem w boksie z nim.
Ta, napierdalam kumpla.
Tu jest trzech, tu jest trzech.
Ku- Kumpel obity.
dziewięć, dead, jeden, dead, jeden, dead, jeden.
Ja pierdolę.
Na mark.
Dwa na jeden.
Ta.
Spróbuj wlecieć tamtego. Nice. I wlecie go.
O,
Ta, lecę od tego.
On leci, on wraca, on wróci zaraz.
on w ciebie wraca, no.
Wraca tamten.
Masz dwa splesze?
Ja pierdolę. Mówcie, co robi.
Zabiłeś dwóch?
Musisz...
Mu, ta, mówcie, co robi.
Nie wiem.
Ja idę ze spleszami i z floperem, chodź. Spleszam.
I najlepiej.
Leczy, leczy, leczy.
Podnosi, podnosi, widzisz, widzisz, widzisz. Co?
Flopera mam, chodź i spleszę. Chodź po po flopera i spleszę, ej.
Ogarnij się, no on wie o tym. On ma dobrą pozycję.
Podchodzi pod ciebie. Tutaj na tym jest, na marku, schodzi.
Ta, widzę.
Nice.
Jebany padowiec.
Musimy lecieć.
Rzuć splesze, rzuć splesze i dawaj na trzy katany. Lecie, jak, nie wiem, na marker mniej więcej, okej? Na marker, spotkajmy się na marker, rzucam.
Ta, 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 ta.
Nie, nie, bliżej, bliżej, bo ja nie mogę. Chodź bliżej, chodź do mnie.
Ta, ja też nie mogę.
Miałem jeszcze masz bańkę rzuciłem. Tu są free killa!
No.
Piko jest bańki. Dead.
Pikuj się.
White dead.
siedemdziesiąt biało ten. D, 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 D.
Plecy żebyśmy nie dostali.
Ta. Skupmy się na sobie.
Rzucam bańkę. No tu noż chcesz bańkę.
Ej, patrzcie tu, patrzcie tu. Okej. Ja rzucam, ja rzucam, tak. Daj mi ktoś dofiluj.
Łap.
Oni latają jeszcze. Zaraz lecą w nas, możliwe.
Ta. Próbuję chyba.
czterdzieści. Lądują nam, lądują, lądują, lądują.
D, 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 D.
Jest.
Uh oh, it's gotta be better with our bubbles, man. Yeah, yeah, yeah.
Full water, huh?
Yeah, I, I, I said like a lot of times that I was like,
Ta, wyrzucam bańkę, wyrzucam bańkę. Chodźcie na splesze.
Ja nie chcę, ja mam dwie. No, go.
Obok nas, obok nas, patrzcie.
Nie, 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 spokojnie, Elvis, spokojnie.
Weź sobie Relvis bańkę.
Grajmy razem.
dwadzieścia dziewięć piłkara jakaś.
Ogarniajcie, żeby nikt nie wleciał nam.
Ta. Od góry, od góry wlatuje?
Teraz ja rzucam, okej?
No, rzucaj.
Ta.
Wle on no, może nam wlecieć.
Dałem Rezonowi taga.
Uważajmy.
Okej.
Ja go zajebę. Co?
Dobra, trzy katany góra zaraz, gotowi jesteście?
No.
Ale to zaraz. Ty, tego są! Jebać sobie.
Chill.
Trz. Gotowi? Trzy, cztery.
Ta.
I na ląd, i na ląd zaraz wylądujemy. Na trzy katany najpierw. I, i na ląd, tu, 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 tu. Go w nich po prostu, go, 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 ta, ta, ta.
Do bańki lecę, ta. sto? Dead? sto? Dead? sto? pięćdziesiąt?
Da, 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 da.
Bańki, stok, stok, stok.
Lecz się, lecz się.
Daję.
No, nie masz, nie ma, nie ma, nie ma nic.
Ja mam bańkę, mam bańkę.
Daj, daj, nie, nie, dawaj mi.
Napierdalam tego chłopa, dead.
Ta.
Lądują nam, lądują nam.
Fragi róbmy.
sto? sto pięćdziesiąt?
Da, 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 da.
Wrzucam bańkę do tyłu.
Ta rzuć.
No.
Ale byśmy się wyleczyć jakoś.
Nie macie splaszy? Nie mam nic.
I, idę po medmista. Nie ma. Mi masz mini, masz mini.
I tu, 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 tu. Tu są chłopy, uwaga.
Nie biję już.
Dodałem.
Nie mam baniek, nie mam baniek jak coś.
Katanują.
Masz bańkę?
Ja mam jedną, ta rzucam, masz, weź.
Ładną do boksa, dead.
No, no, dobra, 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 dobra.
Daj bańkę.
Lądują wam, lądują.
Mów.
Nie, nie, chill, chill, nie lądują.
Mów.
Czas leci? Nie, nie, chill, chill jest. Bije mi.
Ta, będzie spadał, będzie spadał. Nie, rozłożyli lotnie wszyscy.
Tam je? osiemdziesiąt, dead, dead.
Napierdalam tego na drzewie.
Ta. Napiadaj na lotni, debilu.
Na drzewie wylądowali.
Ta, chodźcie tu do mnie na ląd, jak możecie. Możecie iść za mną?
Jestem z tobą, idę do tobą, idę do tobą.
Patrz, tu, tu jest chłop za murkiem, za murkiem, dueluję go.
A, idę do tobą.
Dead. I tego wlo...
Lotnia?
Y, parasolka, parasolka,
Dwie lotnie, dwóch, dwóch, dwóch.
Czerwony, czerwony, czerwony.
parasolka. Ta.
Las.
Las, no i git.
Zajebiście.
Nice.